Po raz 14 na dziedzińcu Dzierzgońskiego Ośrodka Kultury odbyło się Dzierzgońskie Spotkanie z Old Jazzem. Koncert jak zawsze zgromadził wielu mieszkańców naszej gminy, którzy mogli posłuchać tradycyjnego jazzu.
Witam serdecznie, pani dyrektor Dzierzgoński Ośrodek Kultury w końcu może zacząć pracować prawie pełną piersią. Dzisiaj kolejny festiwal Old Jazzu. Co się będzie działo?
Prawda, wracamy, odmrażamy się powoli, nie wszystko niestety zrealizujemy w te wakacje. Natomiast na szczęście tego festiwalu jazzowego nie przerwaliśmy, 14. raz on się odbywa. Na szczęście jego konwencja jest tak kameralna, że mogliśmy w tych pandemicznych warunkach to zrobić. No i super. I robimy, za nami Noc Kupały tydzień temu, piękna bajka tutaj koło rzeki, na skwerze. W sierpniu przed nami także Festiwal Czterech Kultur, realizowany w ramach projektu z Narodowego Centrum Kultury. Dostaliśmy na to środki, bardzo się cieszymy. Wczoraj było spotkanie fachowców, przy tym projekcie pracują różni naukowcy, artyści. Wczoraj była taka wielka burza mózgów. To będzie proces dwumiesięczny, efekty na festiwalu. Mam nadzieję, że będzie to dużym, pozytywnym zaskoczeniem dla mieszkańców, to co pokażemy. Natomiast dzisiaj cóż, pogoda się zmienia co 5 minut, ale teraz jest ok, zaczął się koncert, deszcz nie pada, oby tak się utrzymało. Jest, myślę, fantastyczny klimat tutaj w tej chwili gra zespół Dubie Dixie, ten festiwal jazzowy zawsze ma takie dwa nurty główne, swing i Dixie. Jak Dixieland, to wiadomo, że musi być trąbka, no i jest. Jedyna trąbka najważniejsza w tym mieście to Rafał Dubicki, on przyjechał ze swoim składem. Zaraz po nich skład Coherence Quartet, którzy przyjechali do nas już wczoraj, zadomowili się tutaj, bardzo mi się podoba w Dzierzgoniu. Zresztą to nie pierwsza taka opinia artystów, którzy przyjeżdżają. Wszyscy mówią, że Dzierzgoń jest urokliwy i malowniczy, więc myślę, że możemy być wszyscy z tego dumni, że tutaj mieszkamy. No i cieszyć się tymi imprezami, które tutaj się dzieją. Myślę, że czuć tutaj fajną atmosferę. Postaraliśmy się, pracownicy Domu Kultury, od rana, żeby było po prostu tak miło i przyjemnie, że są świeczki, że są lampki, że są leżaki, że jest po prostu taki fajny chill, do tego na najwyższym poziomie muzyka. No i dzieje się.
Witam serdecznie, pani burmistrz. Dzisiaj rozpoczyna się kolejna impreza plenerowa w naszej gminie. Jest to Old Jazz. Czy cieszy się pani, że ta kultura powoli powraca do naszej gminy?
Tak, jestem bardzo zadowolona, że te cykliczne imprezy mogą się w naszej gminie i w Dzierzgoniu odbywać. Ale to nie tylko chyba mnie cieszy, bo widzimy po publiczności, która się tutaj dzisiaj gromadzi, że wszyscy na to czekaliśmy. Także myślę, że to będzie dzisiaj bardzo, bardzo udany dzień i zapraszam serdecznie tych, którzy jeszcze się wahają.
Pogoda, jak widać, chyba mieszkańców nie odstraszyła.
Tak. Na pewno mamy dobrą pogodę zapewnioną na dzisiejszy wieczór i dobrą dawkę muzyki. Miłego wieczoru.